Okej, halo, halo, siemanko moi widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak zmieniła się dokładnie gra The Crew bez samego dodatku Wild Run, którego oczywiście nie mam i nie kupię, ponieważ moim zdaniem gra, która nie ma multiplayera dorobionego do końca, nie jest grą opłacalną. Tutaj widzimy, że mamy nową wspaniałą grafikę oraz dynamiczną pogodę w grze, także mamy tu również samochody, takie jak właśnie Monster Car czy tam motocykle, ale jest jedna zagwozdka, bez tego DLC, z tego co wiem dokładnie, możemy grać te tryby tylko i wyłącznie w trybie single player jakby. Standardowo Summit. Także przejdziemy teraz na drogę. Z tego co też słyszałem od jednej właśnie osoby, teraz od kultura dokładniej. Mamy motocykle i nowe, nowe, nowe samochody, których w grze jeszcze wcześniej nie było. Jak to będzie wyglądało? Jeszcze sobie tego nie wiem dokładnie, ale widziałem jakiegoś ładnego merca starego. Także przejedziemy się. Tutaj sobie skończyłem. Dobra, szybka podróż. Okej. Ach, witaj mój Dodge'u. No faktycznie, grafika jest inna nieco. Nawet mogę rzec, że są delikatne lagi. Aczkolwiek gra wygląda też bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie. Nigdzie zmieniła kamerę. O, tak wyglądała kamera. No, graficznie w porządku, jest takie delikatne jakby rozmycie. Taka fajna głębia kolorów, głębia wody na drodze. Ale okej, mniejsza z tym. Sam ten update waży ponad 7 MB, więc chciałbym zobaczyć teraz sobie, jak wygląda dokładnie nasze teraz nowe samochody. Także przejdziemy się do KG, zobaczymy, co jest nowego do kupienia za pieniądze z gry. Bez DLC oczywiście. To oczywiście chwileczkę może zająć, ale już jesteśmy w kryjówce. Nasz piękny Dodge zajechał. Na delikatnych ścinkach, nie wiem dlaczego. Dobra. Kolekcja. Co tutaj jest nowego, czego nie było wcześniej? Ogólnie powiem wam, że nie grałem w tą grę od cholery, dlatego mogę się mylić co do czego, czy to są auta nowe, czy nie, ale widzę, że jest ponad 13, czy jest dokładnie części stron samochodów. Aston? Widzę, że nie miałem go, czyli chyba go nie było nigdy wcześniej. Ale to bardzo, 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 bardzo ładnie. Bentley Continental? Jakiś tam Bentley był, z tego co pamiętam. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Był na pewno. Ford GT. Ford GT w sumie? W sumie to nie pamiętam, ale chyba go nie było. Oczywiście mogę się w tym momencie mylić. Mercedes-Benz SL63 AMG. Był czy go nie było? O cholera, ludzie. Tu tak dawno nie grałem, że nawet nie mam pojęcia, czy był, czy go nie było. Escalade był na pewno, bo jest do kupienia za hajs, dokładnie. To są te auta, które były bodajże w tym DLC. Czy nawet nie o tyle to DLC, to po prostu można było sobie to kupić osobno. Za właśnie kwotę podaną na zdjęciu. 15,99 za auto, Boże kochany. Lecium, lecium, lecium. Czy jest tutaj coś ciekawego? Coś, czego na pewno nie było. C3 za hajs. KTM-a na pewno nie było, bo czegoś takiego w tej grze. Aha, no, bo co, ogólnie teraz motocykle widzę. Czyli, że mimo faktu, że nie mamy tego DLC, w ciągu dalszym mamy motocykle. To jest bardzo, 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 bardzo fajne, moim zdaniem. Dosyć szeroki wybór, jeżeli chodzi o motocykle. Sporo samochodów do kupienia za hajs tak osobno. Z tego, co tutaj widzę niestety. No ale cóż, z czegoś ta gra pewnie wyżyć musi, nie ukrywajmy. O godzinie 16 zostało wyłączono w celu rozwiązania. O, super, czyli jeszcze mamy jakieś 40 minut i nie będzie gry. Ale smutek. BMW X6M? Say what? Tego nie było na pewno, no nie ma bata. Nie, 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 nie. Przejdźmy do końca listy. Subaru BRZ nie było. Ruf jakiś tam był. Abarth? Nie było. Aston Zagato też za hajs niestety. Lecimy dalej, Alfa 8C Competition, nie wiem, czy była. BMW M5, no sporo samochodów jak mam być szczery i nawet niektórych tutaj nie było w tej grze na 100%. Mazda RX-7? Wait, what? Co kurwa? Nie wierzę. Jej nie było na stówę, naprawdę. Mini, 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 Koenigsegg, Jagery i inne gówna, Pagani Huayra, najgorsze auto. Mercedes-Benz 300? Ja pierniczę. Dobra. Idziemy sobie po tą Mazdę w takim układzie, bo to mnie najbardziej teraz ciekawi. Mazda RX-7. Ludzie złoci, nie było tego samochodu na pewno. Dam sobie głowę uciąć. Lagi są kosmiczne. To pewnie jest powód tego wyłączenia serwerów za jakiś czas.
No bo to jest lekko przegięcie poważnie. Super, mamy teraz wersję stokową tego to Mazdy. 13,5 tysiąca będzie kosztowało przerobienie jej do wyczynu. Oczywiście teraz sobie to wykonamy, żeby nie było. Zobaczymy, jak to auto może wyglądać na bodykicie i tak dalej. Super, podoba mi się już. No. Wyczyn. Poziomu 20? Wait, what? Poziomu 40 niech będzie. Nie wiem, czy ma to jakąś różnicę, ale chyba nie. Zresztą, co mi to tam. Tutaj hajsu jeszcze jest. O kurwa, te lampy mi się cholernie nie podobają. Dajcie mi to naprawić, co? Optyka. Kolor jebać, naklejki. W sumie? Kurde. No wyboru, a wyboru. Ale czekajcie, bo nie o to teraz chodzi. Teraz skupię się na tym, żeby to odwieśniaczyć wizualnie. Zderzak przedni? No, spoko. Lampy są w zderzaku. To jak już, to weźmiemy sobie te. Jakieś takie ładniejsze mi się wydają. Tył moim zdaniem był w porządku. Takie lampy dymione jakby. Nie, ochyctwo. To z takim potężnym dyfuzorem całkiem spoko. Niech będzie. Osłony. Standardowo bez tego. Felgi. Felgi w sumie są brzydkie. Cholernie. O, ale ta jest super. No. Ta jest naprawdę super. Spoko, bierzemy to. Zajebiste. Lusterka. O, tego nie będę montował, tego się w sumie nawet nie opyla, bo to jest brzydkie. Spoiler. Spoiler mi się ogółem podoba, jak mam być szczery, ale zobaczymy, co jeszcze możemy do niego sobie wstawić. Nie, to się mija z celem naprawdę. Ten jest super moim zdaniem. Jest ekstra. Maska. W sumie z karbonem może być całkiem spoko. Niechaj będzie. Te auto mi się normalnie podoba, kurwa jego mać. Jest piękne. Naprawdę. Zajebiste. Dobra, to jest nasza Mazda teraz. Jak już mamy trochę hajsu jeszcze, to sobie jeszcze robimy jakiś naklejek. Czy tam czegoś. Flagi, motyw płomienny. Czy jest coś ciekawszego? Jakieś takie... O coś takiego właśnie, o coś takiego właśnie. No ale za kolorowe, sorry. Gdzie są te malowania z bety? Są jeszcze, czy już ich nie ma?
Ja, ile to kosztuje? 4000. Co to ma być? Kurde. Ludzie. Ludzie, ogarnijcie wy się. Co to? Wydaje się spoko, tylko ta kamera trochę do dupy moim zdaniem w tej grze. Przy tuningu, ale jebać. Szukamy, szukamy, szukamy. <laughs> Spoko. Śmiechowe malowanko. Dalej. Motyw miejski 2. Retro. Czy jest coś... O ja, spójrzcie, Docu, to coś dla ciebie. <laughs> Zajebiste. Jak to się nazywa? To się w sumie nie nazywa, widzę. Spitfire czy jakaś jak to było? Taka nazwa tego. Retro. Z okazji. Walentynkowe. Ubisoft 1. A, autoreklama. W sumie. Gdybym był miłośnikiem Assassinów, to czemu nie? Ale jako, że nie jestem, to nie. To podziękujemy. Poszukamy czegoś ciekawszego i pewnie weźmiemy sobie inną kategorię. <laughs> Ubisoft 2. Rayman, no kurwa. Zajebiście. <laughs> Spoko. I widzę, że jesteśmy teraz w punkcie wyjścia, więc generalnie nie wiem, co sobie na to zamontuję. Serio nie wiem. Jakieś takie najlepiej niezwieśniaczone do końca. Trudny wybór. Trudny. Kwiatuszki. Tak. W sumie tutaj była jakiś tam znaczek Japonii, ale czy to jest ładne? Sprzeczałbym się, to nie jest zbytnio ładne. I tak nie chuj pasuje. Motyw wyścigowy. Tutaj coś z tego może? Jakieś takie kolorki? Zajmę się tym chyba kiedy indziej. O ile to jeszcze w ogóle będę grał. Dobra, jebać to. Sprawdźmy, czy aby na pewno jesteśmy w stanie przejechać na wyścigach typu Monster Trucki, czy tam, nie wiem, coś innego. Ale Mazda piękny, naprawdę, podoba mi się w cholerę. No, The Crew, łapka w górę, nie ma co. Jeszcze na razie tylko ten multiplayer będzie w ogóle zajebiście. Ale znowu chwilowe ładowanko. Już na drodze jesteśmy. Super. Jeszcze jakąś mapkę miałem przejechać. <laughs> A co tutaj stoi po mojej prawej takie białe? Wyglądało trochę ładniej. No, ogółem Mazda całkiem, całkiem, całkiem sympatyczna. Milutka, ładna z wyglądu. Zapierdala aż miło. Inna kamera? Co tu jest może? Jest, patrzcie to. Zapiszę to auto nawet. Mamy nowy licznik w grze dodany, ten, który właśnie jest w becie pokazywany.
Okej. Mapa. Czy tutaj jest z tego miejsca do wzięcia jakiś nowy wyścig? Tutaj jest summit, widzę, ale czy poza summitem są na przykład te poczekalnie PvP, czy są te monster trucki? Bo w tym pierwszym filmiku to mi się tak sobie udało, że tak powiem, z buta na to wejść przez sam przypadek. Dobra, to idźmy na ten summit, bo tam to może właśnie być. No kurde. Summit. A szybka podróż, niech będzie. Jest niby jakaś platforma na wodzie zrobiona. Są monster trucki z tego co widzę. O kurwa jego mać, zajebiste. Czy ja tutaj mogę moją Mazdą wjechać? Ej, nie pierdolcie. O lol, kosmos! <laughs> Zajebiste. No i się rozdupczyłem. LOL! To jest to, czego mi w tej grze naprawdę brakowało. Aha, tylko że normalne auto chyba nie jest w stanie po nią w ogóle pojechać, co?
There's word going round of some new events being held across the US, using some extreme equipment.
A nie, no jedziemy po tym normalnie.
If you want in, I suggest you head over to the location on your map and enter the trials.
A nie, rozdupczyliśmy się. Czyli chyba jednak jest jakaś blokada, żeby na tą rampę tylko mogłem monster trucki wjeżdżać.
Get over there ASAP.
No, zdecydowanie. Ale to nie jest jedyna rampa w tej grze, także można było przyjechać na przykład tutaj. Wyskoczyć w powietrze. A, nie możemy, chuj, jebać. Sami. Dostępny pewnie w trybie dla jednej osoby. No, w sumie podoba mi się to. Przejedźmy się. Solo. Ponieważ nie mamy wykupionego sobie DLC. Znowu ładowanko. Lubię to. Dobra. Arena Monster Carów to wiemy. No, czyli teraz mamy w sumie to samo, co było w becie. Tylko że teraz mamy to w wersji finalnej tej gry. Serwery zostaną zapewne za jakieś pół godzinki dokładnie. Ale my do tego czasu jeszcze nagramy i wleci na kanał przy okazji. No cóż, jest to pewnie jakiś atut, jak sobie patrzeć, od gry, od twórców, od Ivory Tower dla graczy. Ponieważ no, nie każdy na pewno będzie chciał kupić sobie tą wersję finalną tej oto gry. A w ten sposób macie, że tak powiem, znowu tak jakby dostęp do bety, powiedzmy takiej oficjalnej bety, za darmo mając podstawkę The Crew. Jesteście w stanie sobie po prostu zagrać sobie tutaj na tych Monster Truckach przykładowo. Czy właśnie kupić sobie motorek i motorkiem sobie popytać. Ale ta Mazda, szczerze wam powiem, podoba mi się. Fajnie, że ją chcę mieć, zajebiście nawet. Dobra, Prawie jak Tony Hawk. Jedźmy cały filmik. Jeszcze jest minuta czasu. Na górę możemy raz na górę wjechać. Jeszcze się nie udało nam bety jeszcze. Teraz tutaj. Teraz zobaczymy. Gdzie jest? Już. A, tam musimy, tego wiem. Dobra. Ręczny. Mi się chyba nie uda. Za mały rozpęd. Tak, zdecydowanie. Nie był rozpędu. No to już trudno. Teraz sobie jak to było w becie, zobaczymy inne tryby typu właśnie za naszą cholerną BRZ w drifcie, czy też właśnie motocykle. Czyli w sumie to jest taka oficjalna wersja beta dla każdego z graczy, który ma podstawkę wykupioną. Super. Jej, teraz będą drifty pewnie. Nie mogę się doczekać. No nie, dragstery w porządku. Także dzięki za oglądanie filmiku, myślę, że nie będę wam teraz tylko pokazywał raz jeszcze, ponieważ już widziałem kiedyś film z bety z dokładnie tymi samymi trasami, także jeżeli chcecie zobaczyć, jak to tam wygląda do końca, to albo wejdźcie po prostu sami do gry, albo odwiedźcie mój kanał i spójrzcie na filmik z bety. Cóż, na razie, dzięki, cześć!